No i dojechaliśmy do Canakkale. Tu tak sobie stoimy kamperkami. Tu stoimy my, tam stoją nasi znajomi, których poznaliśmy w Portugalii i tam stoi państwo, których również poznaliśmy w Portugalii, także świat jest mały. Niesamowite to jest. A tu nasz łobuz. W nowym miejscu. Zwiedzamy, co Ciolo? Tak? Co tam jest? Stary ci ucieka, tak? Poszedł sobie bez ciebie. Nie idź za nim, Ciolo! Nie wolno tam. <laughs> Jesteś menda mała. Nie.
I to jest moim zdaniem typowe dla, dla biednych właśnie osób. Zamiast się postarać, zamiast zdobyć kwalifikacje, pokazać, że
Hejka, witajcie w nowym dniu. Jesteśmy w Canakkale, idziemy na miasto, ale nim pójdziemy na miasto, chciałam wam pokazać, jakie fajne auta się koło nas ustawiły, jakie fajne kampery koło nas stoją. Musicie to zobaczyć, już obracam wam kamerę. Patrzcie, rodzeństwo. Jest starszy i młodszy. Ale jak to wygląda, jak to jest zrobione w ogóle. Jakie ma koła wielkie, jaka ciężarówka. Mega. To z tyłu. I jeszcze ten. No mega. Hej. Mega to wygląda, naprawdę. Są ogromne, no niesamowicie. A tu, proszę bardzo, kolejny. Też bardzo fajnie oklejony. No super. <laughs> I też mają swojego vloga. Tutaj możecie zobaczyć. Ale Fantastic Horizon. Zamykasz?
Nie, otwieram.
Się przywitał chociaż. Gdzie tak pan pędzi?
Nie mogę ci powiedzieć.
<laughs> Musiałbyś mnie zabić. <laughs> Zimna?
Zimna na maksa. Tutaj masz tam. Jakieś, nie wiem, bunkry, koszary jakieś, nie? A to nie wiem, tego tutaj nie ma, to jest gdzieś indziej.
Może być, że to bunkry i koszary, no.
A, to może być po drugiej stronie. Ale to nie, nie jest ten, co po drugiej stronie tam był, no to chyba taki bardziej jak tam.
Ale to może być jeszcze gdzieś tu po tej stronie, no. I tu też jest zamek. To dwa są.
Jak? Tam jest jeszcze jeden.
No tak, no to ten już po drugiej stronie, to idziemy zobaczyć go.
Czy nie?
Tak jak to jest zrobione?
Nie, no tak jakby nie było, nie? To są, to są po tej stronie, a tamte są po drugiej stronie tej.
No tak może być.
Tak? Nie wiem, czekaj. Ataturk oczywiście.
A to Turk jest.
Ataturk na, na, na ten, na wojskowo. Tym razem.
Tak. To jakiś młody jeszcze jak był chyba. Super to jest zrobione. No mega. Takie makiety. I co można zobaczyć w mieście. Super. Ale czad. Żeby wejść a, do tych bunkrów, czy na ten zamek, trzeba kupić bilet. Paweł już kupuje.
O właśnie, wtedy.
piętnaście lir za osobę.
Pół euro za, za od łba. <laughs> Nie ma ulgowych niestety. Ani dla dziadków, ani dla studentów. Thank you. Bye bye.
Do klasera. <laughs> Nie mam klasera. O, ale armaty. Tylko ta jedna cała?
Ty.
Zdejmij oksy.
O ludzik, co?
Fajnie, no. Mega.
Taka armata tu kiedyś była, mówisz?
Idealnie nie wieje.
Pięknie, no. Pogoda nam się naprawdę trafiła. Drugie wejście. Dawaj. Ta, ta już nie zachowała się w całości.
To jest więcej.
O, tu mamy jakieś, jakieś ważne postacie.
Chwila, wy macie to Ataturk. Ataturk.
Tak był młody.
Ataturk. Wszędzie Ataturk. O. A tutaj coś się działo.
A tu pokazają za, te, za starych czasów, jak to było.
To jest jak wojna była.
Jak wojna była.
Parabellum. No.
Możesz się poczuć jak za czasów wojny.
Tak? Wątpię.
<laughs> Ale spluwy.
No, to jest tak jak tam na tej tej, widzisz? Tu jest ta, ta zatoka i tak właśnie te są fortyfikacje rozłożone jak tam na tej makiecie.
No i ta armata nie przetrwała.
O nie, to jest obrotnica.
Rozwalona jest.
A, ale ona jedzie tam po właśnie właśnie no.
Obrotnica, na tej obrotnicy jedzie, tak?
Obrotnica jest tam, nie? A tutaj jest ten wózek, to armata to była, nie? I on jeździł po tej szynie.
A, faktycznie.
Że ustawiali tą armatę, jak chcesz wystrzelić, nie?
No tak. Ale czad.
Ale klimat tu jest. Ja, to już tu cały dzień jest na marzenia.
A to stare pieniążki. Widziałeś?
A tu widziałem?
Stare pieniądze? Ty tam też. Idę. O ja, ale czad! Tutaj ciuchy, jakie nosili, jakieś skarpety tureckie śmieszne. Zegarek. To tym chyba się, jak się strzygli i golili. A to co to jest? To fajki? Nie. Tu jest napisane.
Nie wiem, to jest jakiś ten, nie? Yy.
Cygarety, tak. Do trzymania, tak?
Aha.
Ale czad. Nie no, gramofon wygrywka. Piękny jest.
Nie chcę się tutaj słuchać tego.
<laughs> Ale skrzynia skarbów. Nice. Wyskoczy może. Ale szusy. <laughs> Fajne laczki.
Boże, jakie włożenia, co?
No. Mega. Za piętnaście lirów? Kurde. Cały dzień mamy zorganizowany.
Idziemy.
<laughs> Nie wiem, czy dojdziemy na ten bazar. To jakieś e, z gazet stare wycinki? Tak, to stare wycinki z gazet. Tutaj okręt płynie. Fajnie to jest zrobione. Ale tropka. Gierki? Czekaj, już idę. Lornetka. I znowu spluwa. Coś tu jest do grania. Tu jeszcze jakieś stare zdjęcia. Czwarte.
Jeszcze jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jeszcze jest oprócz tej. Dziesięć jest tych, tych, tych. Nie wiadomo, co to jest.
A nie wiadomo, później ci przeczytam. O, a to co, teleporter?
Co jest?
Co to jest? Co?
Jakieś coś, jakieś anteny czy radio? Jakieś, nie?
Może, no.
Takie rzeczy.
Wygląda kosmicznie. Chodź, tu może się dowiemy, co to jest. O kurde. Wojna.
O, to jest ten po drugiej stronie, nie? To widać było tam z parkingu, co staliśmy, nie?
No. Znowu makieta?
Tu jak bitwa była, no. Masz tam statki, które, nie?
Aha.
Najpierw była bitwa na morzu, później tutaj się na lądzie lali, nie? To coś tam było, nie?
No tędy przyjechaliśmy może.
Nie było nic takiego, nie?
To łuski, tak?
Tak.
You're the night sky trying to make me see your stars.
No, piątka. Dajesz.
The dark gets lonely. Now I see violet, I can feel silence. And the dark's all that I see when your stars have burnt out and your heart makes no sound. I'll find violet in your
Zastanawiałam się, jak wchodziliśmy, co to jest?
Radyjko takie?
Czy to jest właśnie jakieś
To jest farmaza, to nie było takie radio, nie bez przesady.
radio?
Nie, to takie.
Oszukali nas.
eyes. You'll always be my night sky. You'll always be my night sky.
Tu wyciągnięto naboje przez pielęgniarki.
You'll always be my night sky. You're
Co to, szpital?
Szpital, no.
the night sky hiding behind dark gray clouds. I can't figure you out now. I see all blue. There is so much cold in you. And the silence is so loud when you go. I just stay dancing with my
Co to jest? Ja to tam wlazłaś?
Włączyłam ci nastrojową muzykę.
No otwierasz,
O, ale mieli stroje, co?
Our shadow all day. Watch the time. I can't find the point where our two paths align. But you're the night sky, I'm trying to see your stars. But I've always feared the dark. Now I see violet, I can feel your silence. You always feel so far when your stars have burnt out and your heart makes no sound. I'll find violet in your eyes. You'll always be my night sky. You'll always be my night sky.
Ale klimat. No mega, i stąd widać też zamek, ale czad. To już że klimacie. Ten zamek widać! I tu już zaczyna się to bardziej stare miasto. Takie stare budynki widać.
You'll always be my night sky. You'll always be my night sky.
I jak zwykle soczek. Ale fajnie zrobione. Piękne stare budynki. No i na spacerze przerwa na obiad. Standardowo mięsko. Mm.
Mm.
Dobry?
Pyszne.
<laughs>
Patrzyłaś na mapę?
Nie. Za kebaby zapłaciliśmy sześćdziesiąt pięć lir. A tu taka piękna wieża zegarowa. Proszę bardzo. Prom przypłynął. Takie.
No weźmiemy, weźmiemy to. I co jeszcze? I takie?
Czy to? Nie, tamto.
Tamto, tamto z pistacjami.
Tamto z pistacjami, no. I co? Jeszcze?
Ale nie wiem co. Albo takie na górze? Albo takie?
No, takie na górze.
To jest bardzo czekoladowe będzie, wiedzą.
No, to będzie bardzo czekoladowe. To będzie takie mniej.
Hello.
Hello. Mmm, ale cuda.
Boże. No.
No. Dawaj, bo to ja wybrałam.
Mm.
A, twoje jest całe czekoladowe. Mhm. Dobra. No. Ale możemy się zamienić.
<laughs> siedemset.
<laughs> Ile?
<laughs> A, siedemdziesiąt.
Nie.
<laughs>
<laughs>
Okay.
Daj mu. A to różańce.
No, don't need this. Oh, it's nice, huh? Okay, I wanted this not. This. This not.
No, no, no.
This, this, this only. Okay, the same price, yeah.
Give. No, no.
Uh, okay, no wait, I want to have all right, right, right. Show me, yeah, show me everything. <laughs> Są fajne, ładne, to jest ładne.
No.
Nie jestem e, religijny. To nie, widziałem to tu. A, perfumy.
To perfumy nie. Dobra, no to weź to. Daj mu te siedemdziesiąt i...
To? To I wanted this. To już no.
<laughs> Dobra, będzie na konkurs.
No, look.
One, two, three, four, five, six.
Pokaż, co tam masz.
Ładnie tak zrobione, nie?
No, fajnie. Za sześćdziesiąt lir tu Paweł jeszcze dostał gift, a tu mi wcisnął po cichaczu pod stołem. Dostałam. No i doszliśmy do głównej atrakcji Canakkale, czyli koń trojański, który tu został po dawnej Troi. Ale jest ogromny. Wielki. Nareszcie wrócili. Tak? Oho, jacie. O bo, mogę się wytarzać cały. Świetnie. I teraz do domu. Zawika. No a jak? Boże, ciolo. Hejka, witajcie w nowym pięknym dniu. My jesteśmy w mieście, bo pojechaliśmy zrobić pranie i chcieliśmy wstąpić na bazar, ale jak się okazuje, bazar jest chyba tylko w weekendy. No więc trudno, stanęliśmy sobie tak, już wam pokazuję. Tu jest ten e, bazar w Canakkale, właśnie, który jest zamknięty. Tu jest rzeczka. A my sobie stoimy tak. O, tam jest stary na deskorolce. I czekamy na pranko. A przy okazji robi się obiad.
Co chcesz powiedzieć?
Gdzie tam łazisz pod autami?
Gdzie ty byłeś?
Nie wolno.
Królu złoty. A chcesz na desce pojeździć, Ciolo?
Gdzie lecisz? Co tam w tych krzakach jest? Co ciekawego? A nie, ty ptaszka zobaczyłeś, tak? Czy ptaszki? Pitaszki tam są? No i jest piękna pogoda. Świeci super słońce. Jest bardzo ciepło. Więc jako że stary odpalił deskorolkę, no to stwierdziłam, że ja nie mogę być gorsza, ale że jeżdżenie na deskorolce idzie mi słabo. Także wyciągnęłam rolki i przelecę się tutaj, zobaczę, co tutaj jest dookoła. Dobra, yy, skończyła mi się traska, więc wracam. Może w drugą stronę będzie ciekawiej. Dobra, i co tu jeszcze jest na obiad? Poza pire?
O Jezu, dzisiaj nic nie ma ciekawego.
<laughs> Jak nie?
No jak?
To jajka sadzone i zrobił Paweł pyszną sałatkę z rzepy.
Lipa jest, nie? No.
Pycha. No, jeszcze raz da ci buziaczka? O, jakie buziaczki słodkie. Ojejku.
Zapomniałam nakręcić, jak wjechaliśmy na prom, ale jesteśmy na promie jak coś.
Była ustawiona.
I tak sobie stoimy na promie.
To i tak czekamy jeszcze na full. No.
I lecimy na drugą stronę. Co o tym powiesz, stary?
Nic, zajebiście.
<laughs> Uhu.
<laughs> Nie, ale widzisz, no?
Patrzy na nas, no.
Mówi coś.
<laughs> Ale na zwyczaju. Chodź, <laughs> on by poszedł z nami. Zapakowani do ostatniego.
Za ręce. Tu. Chodź do mnie. Ciolo. Boże, chodź. Przypływamy do portu. Płynąłeś kiedyś tak już chyba, nie?
Płyną, no.
Płynąłeś, w Świnoujściu tak no.